w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie, już sobie ściszam, już ściszam nasz trading na żywo. Dzień dobry, witam wszystkich na analizie technicznej osiemnastego stycznia. No i lecimy z tematem. Ogłoszonko szybkie, zapraszam do naszej grupy Kryptospekulanci po materiały szkoleniowe, po sygnały, po codzienne live'y na żywo, po strategię, no i po trading na żywo. Tutaj sobie gramy. Gramy sobie tutaj na żywo trading. Pamiętajcie również o kursie analizy technicznej. Do trzydziestego stycznia trwają zapisy, więc tutaj no, potężna wiedza na temat analizy technicznej. Spotykamy się co tydzień, plus minus dwie godziny. Od trzydziestego stycznia ruszamy, czyli jest to niedziela siedemnasta i co tydzień się spotykamy na naszym kursie analizy technicznej. Jeżeli chcesz się nauczyć analizować, to serdecznie Cię zapraszam. kryptospekulanci kropka p l. Przechodzimy sobie do Bitcoina. Yy, więc tak, sytuacja na Bitcoinie wygląda następująco. Yy, ten cały wzrost, który tutaj miał miejsce, no tutaj ta była ta strefa nasza, która e, powinna zatrzymać wzrosty i tak też się stało, prawda? Więc tutaj e, bardzo ładnie, że tak powiem, Bitcoin zareagował, lekko ją przebił, co jest bardzo fajnym sygnałem na ewentualne dalsze wzrosty, takie mm, krótkoterminowe, e, więc tutaj dostaliśmy taki sygnał od Bitcoina. No i teraz nasza strefa popytowa zaliczona, że tak powiem, w punkt, aczkolwiek tutaj jeszcze nie ma powodów do optymizmu, ponieważ jeszcze możemy się tutaj cofnąć i nawet ją przebić, ponieważ B T C na interwale H dwanaście, czy też na D jeden, prawda, no nie wygląda za dobrze. Cały czas mamy tutaj trend spadkowy od tego szczytu z listopada, czyli to już jest dwa miesiące. I cały czas nam się tu rysuje trend oczywiście spadkowy, prawda? Mamy coraz niższe dołki, coraz niższe szczyty, więc cały czas trend spadkowy. I teraz tak, jeżeli tutaj nie odbijemy z tej strefy, którą tutaj sobie wyznaczyliśmy popytowej, oczywiście my już tutaj, że tak powiem, częściowo, część osób jest tutaj w longach, prawda? Bo żeśmy tutaj longowali dokładnie na czterdzieści jeden czterysta dziewięćdziesiąt sześć. To a propos tego, że nie da się dołków idealnie wyznaczać. Da się. <laughs> Więc tutaj longowaliśmy. Częściowo zrealizowane na pewno już zyski z futures Tutaj poszły. Natomiast jeżeli byśmy tutaj jednak mimo wszystko przebili tą strefę, prawda, czyli to było takie szybkie zagranie na futures, natomiast jeżeli byśmy przebili tą strefę, przepraszam, no to kolejna strefa zatrzymania to byłoby trzydzieści dziewięć do trzydzieści siedem, tak bardzo w dużym ujęciu patrząc, i trzydzieści pięć osiemdziesiąt, trzydzieści pięć osiemset do trzydzieści cztery sześćset pięćdziesiąt. Tu by były takie kolejne przystanki, jeżeli chodzi o B T C. Ja jeszcze sobie tutaj zmierzę mierzenie zewnętrzne. Mierzenie zewnętrzne, dokładnie. Więc tak, słuchajcie, była mowa o tym, że z podwójnego dna, jeżeli zareagujemy w górę mm, poprawnie, to dotrzemy do stu tysięcy, ok? To była, to było jedno. Natomiast e, druga wiadomość taka, że mamy tutaj tego R G R-a, którego na razie przetestowaliśmy, e, czyli tą, tą linię trendu, ten neckline przetestowaliśmy. No i zasięg tego R G R-a, jeżeli mielibyśmy spadać, to jest dokładnie, e, to jest dokładnie, no, no, wybicie było tutaj w zasadzie, to jest dokładnie piętnaście tysięcy dolarów, ok? Więc z jednej strony mamy taki sygnał na sto, z drugiej na piętnaście. To i tak jest nieważne w sumie, bo i tak gramy, że tak powiem, na razie na grupie gramy wszystko pod futures, więc tutaj na futuresach się najbardziej skupiamy, no bo na futuresach są najlepsze tutaj zarobki, czyli można sobie szybkie i ewentualnie e, zarobić na tych szybkich ruchach. Dobra, i to w zasadzie tyle. Chciałem Wam tylko dzisiaj szybciutko o Bitcoinie powiedzieć, więc podsumowując, z tej strefy moglibyśmy już odjechać w górę, przebijając ten wierzchołek, prawda, i ogólnie przebijając tą całą linię trendu, odreagowując na pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć, gdzie po drodze jeszcze tutaj mamy czterdzieści pięć i czterdzieści siedem tysięcy, więc to takie zasięgi na odreagowanie, ale trzeba patrzeć też na duże interwały, a na dużych interwałach no nie wygląda to za ciekawie, tak? Czyli tutaj ten R G R plus ta strefa popytowa pierwsza, druga i ogólnie trend bardzo e, silnie, silnie spadkowy, więc tutaj na razie optymizmu mieć nie można, natomiast bardzo lokalnie oczywiście jakieś tam zagrywki e, cały czas robimy, ok? Więc ta strefa jeżeli puści, no to, to w, przy, w ciągu następnych tygodni czy kilku dni możliwe kolejne spadki. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, cześć.